Z pewnością tutaj dobrym duchem drużyny teraz Ednilson Furtado, dośrodkowanie, szansa dla Wisły Puławy. Wybijają to zawodnicy Rzeszowian, konkretnie Kaczorowski. Bardzo groźne teraz ostrzeżenie, dobra kontra zespołu trenera Pawlaka. Ale od razu idziemy w drugą stronę, od razu atakuje Stal. Michalik, pole karne, płasko po ziemi, zamyka to akcję. Poczobut bodajże i jeden do zera. Akcja za akcję, otwieramy strzelanie w Rzeszowie. Siódma minuta meczu. Kona na prawą stronę. Jeszcze będzie dośrodkowanie z lewej nogi. Uderzenie na bramkę Kaczorowskiego. Łapie piłkę. Bramkostrzelny zawodnik Stalowców, dwadzieścia dwa spotkania, jedenaście bramek, siedem asyst. Teraz może być groźnie. Paluchowski, pole karne. Nie ma spalonego. Paluchowski broni, Kaczorowski kapitalnie. Cóż to była za akcja? Świetnie tutaj zbiegł Adrian Paluchowski. Tym razem nie dał rady pokonać Kaczorowskiego. Teraz jest sporo miejsca. Szansa, uderzenie. No nie dokładnie teraz do Ednilsona. Próba kontry w wykonaniu Stali. Jest Michalik, szybszy od Wawrzyka. Michalik, pole karne. Michalik, dośrodkowanie, Prokić, gol! dwa zero! Kapitalna akcja, kapitalna kontra. Andrzeja Prokić. Na drugim miejscu na koniec sezonu, może o tym za chwilę. Prokić, pole karne. Prokić wystawia piłkę, ale niedokładnie, nie dojdzie do niej Michalik. No i Michalik tutaj ciałem zagrał, otrzymał piłkę Michalik. Jest Danielewicz, Sadłocha na lewą stronę. Tutaj strzał bardzo ładny. I broni Gradecki. W kolejce Ewinner drugiej ligi Prokić. Może teraz Prokić. Dośrodkowanie prawą nogą. Jeszcze tutaj będzie strzał zablokowany. Dobitka broni Gradecki. No wreszcie coś się dzieje. Jeszcze uderzenie z daleka. Broni Kaczorowski. Trenera Pawlaka krótko wykonany. No teraz może zaskoczą goście. Zobaczmy pole karne. Ładnie to wygląda. Strzały i tutaj wybijają obrońcy Stali Rzeszów.